Drodzy Państwo, ja proponuję, ja proponuję teraz na cześć pierwszej damy. Gosia, Gosia! Drodzy Państwo, drodzy Państwo, zwyciężyliśmy, chociaż myślę, że do języka polskiego i do języka polskiej polityki wejdzie to sformułowanie już na zawsze, na żyletki. Bo dokładnie, dokładnie tak jak mówiłem od samego początku, kiedy zaczęliśmy prekampanię i w całej kampanii wyborczej, mówiłem Państwu, że będzie bardzo blisko, że każdy głos będzie się liczył. I chciałem przede wszystkim podziękować wszystkim Polkom i Polakom za oddany na mnie głos. Dziękuję wam bardzo. Chciałem podziękować, chciałem podziękować, chciałem podziękować wszystkim, którzy wzięli udział w tych wyborach. Wielkie, wielkie podziękowania. Drodzy Państwo, drodzy Państwo, wielkie podziękowania dla mojej żony. Wielkie podziękowania.
Kochani, kochani, je, ja jestem bliska, <laughs> jestem bliska zawału serca chyba już dzisiaj. <laughs> Myślę, że część z was również. Ja chciałam oczywiście podziękować wszystkim bardzo i przede wszystkim oczywiście kobietom. I cały czas mówię, jest w nas moc! <laughs>